Cześć, zanim zaczniemy, chciałbym tylko powiedzieć, że tak, zdaję sobie sprawę, że wiele osób czeka na buildy na tym kanale i bądźcie spokojni, buildy będą. W następne 3 dni postaram się opublikować parę buildów, żeby pomóc wam z wyborem. Postaram się zawrzeć na pewno między innymi też coś dla zupełnie nowych graczy, bo wiem, że dużo osób będzie próbowało Path of Exile 1 po raz pierwszy po przygodach z dwójką. Dziękuję wam, zapraszam na resztę filmu. Nowa liga Path of Exile już tuż, tuż, już prawie ją mamy, będzie w ten piątek o 22. I Grinding Gear Games nie próżnuje tak naprawdę, bo cały czas ich maszyna hypująca działa. Cały czas zarzucają nas nowymi informacjami, nowe wywiady, rozwinięcie patch notesów, FAQ rozwijające różne wątpliwości co do tego, jak działają niektóre nowe mechaniki, pokaz nowych gemów, tych Tratran gemów. W patch notesach chociażby takie rzeczy jak buffy do chociażby Winter Orba. Zaraz wszystko zobaczycie. A, jeszcze dodam buffy mniej używanych unikatów. Całkiem fajne buffy, serio, zobaczcie sami. W pierwszej kolejności przyjrzyjmy się nowym gemom. Oczywiście właśnie nie są to wszystkie nowe gemy z tego patcha, tylko te, które na razie zdecydowali się teraz pokazać. Jest to Wave of Conviction, którego przez ułamek chwili widzieliśmy w trailerze. Wygląda on tak, trochę jak Q Razora z Doty 2, to znaczy Wave of Conviction zamiast wysyłać w takiej fali przed siebie, wysyłamy po prostu w AOE wokół nas. Możemy wysłać jedno takie AOE naraz. I tutaj nie mamy detali dotyczącego tego, jak będzie się dokładnie zachowywać ten skill, co tak naprawdę utrudnia ocenę tego, czy będzie dobry, czy nie. Na pewno w momencie, w którym dałoby się jego base duration, bo można tylko jedną taką falę naraz wysłać, bardzo mocno zredukować, osiągając przy tym bardzo duże AOE i taką, że tak powiem, spamowalność tej abilitki, to mogłoby być bardzo dobre do clearowania, takiego off-screenowania, więc wręcz wszędzie dookoła naszej postaci. Wyobrażam sobie taki świat, natomiast na pewno nie jest to umiejętność, którą bym league startował. Zresztą nie wiemy, jak będzie z dostępnością tych niektórych Tratran gemów, więc tutaj w ogóle nie ma mowy o league startowaniu, ale wygląda ciekawie. Wiele osób narzeka mimo wszystko, że nie ma tu taga Nova, który też by no, pozwolił na niektóre interakcje, których tutaj nie mamy dostępnych. Chyba że dodadzą, zobaczymy. Kolejny nowy gem, na który moglibyście chcieć zwrócić uwagę, to Heavy Strike of Trarthus. Heavy Strike jest no, tą umiejętnością, którą zaczynasz grę jako maruder na plaży na levelu 1. Nie jest to umiejętność zbyt ekscytująca, natomiast, no cóż, postanowili dodać jej taki twistik, że możesz ją grać typowo pod staffa, tutaj chodzi o jakiegoś war staffa, to mógłby być to na przykład staff z Haste'a z dodatkowymi Endurance oraz Power Charge'ami, ale co tu mamy? Increases and reductions to spell damage apply to attack damage from the skill at 150% of their value, czyli że zyskujesz dodatkową możliwość skalowania damage'a swoich ataków, również spell damage'em, a dodatkowy int daje ci szansę na double damage, czyli przy 500 inteligencji masz zawsze podwójne obrażenia tym skillem. To jest ciekawe w sumie, bo wyobrażam sobie, że mogłyby istnieć buildy, które wykorzystywałyby takiego Heavy Strike'a po prostu do single target, chociaż no, myślę, że głównym problemem Heavy Strike'a jednak jest jego mankament mechaniczny, to znaczy zawsze to będzie taki zadaniowy atak typowo pod single target w grze, której w większości przypadków nie chcesz grać single targetem, tylko chcesz coś bardziej uniwersalnego, a jeśli zbudujesz się typowo pod to, to można powiedzieć, że raczej wolałbyś w przypadku używaniu innych umiejętności, bardziej pod clear, mieć postać zbudowaną trochę inaczej. No, mówiąc szczerze, nie mam dużych oczekiwań wobec tego skilla mimo wszystko, ale zobaczymy. Poza tym Grinding Gear Games pokazało parę kolejnych Infamous modów, czyli typów modyfikatorów, które będą mogły pojawić się na ekwipunku, który będziemy podkradać od najemników. Typy efektów, które zazwyczaj widzielibyśmy na jakichś unikatach bardziej, na przykład klątwy na przeciwnikach w twoich chilling areas mają zwiększony efekt. To jest bardzo specyficzne, nie? To musi być jakieś twoje mrożąca podłoga i klątwy, i wtedy te klątwy są silniejsze, albo to jest w ogóle bardzo silne. Your War Cries cover enemies in ash for 5 seconds. No, większość takich buildów, które będzie korzystać z jakichś potężnych slamów, jakiś Volcanic Fissure, tego typu rzeczy, będzie i tak cały czas krzyczało. Więc tak naprawdę to jest Cover Enemies in Ash za darmo, bardzo potężny efekt, 20% więcej obrażeń od ognia na przeciwnikach, taki po prostu dodatkowy mnożnik kosztem jednego modyfikatora na hełmie. Wiadomo, że można było osiągnąć ten efekt Cover in Ash w inne sposoby, ale to niekoniecznie zawsze było takie proste. Przez chwilę pomyślałem o Infernal Cry'u, ale zapomniałem, że od około roku nawet Infernal Cry już nie kładzie przeciwnika w popiołach, tak więc no tym bardziej to będzie bardzo silne. Mamy też ewidentny eksperyment GGG z właśnie takimi nowymi design space'ami, gdzie faktycznie te modyfikatory na przedmiotach wchodzą w interakcję z bardzo konkretnymi skillami. Mi się to podoba, wydaje mi się, że na takich bardziej właśnie endgame'owych itemach, modyfikatorach specjalnych jest miejsce na eksperymentowanie właśnie z bezpośrednimi modyfikatorami do danych skilli. To mi przypomina trochę Ligę Scourge, gdzie oni próbowali robić coś podobnego i cieszy mnie, że wracają do eksperymentowania z tym. I tutaj jest przykładowo, że your Blink and Mirror Arrow Clones use your gloves. Jak do tej pory nasze Blink i Mirror Arrow klony, czyli to, co używa się w buildach tak zwanych Obama, Obama buildy polegają właśnie na tym, że używamy swoich kopii i wtedy te kopie korzystają z naszego łuku, żeby strzelać do przeciwników. Teraz będą mogły korzystać również z glovesów, mając coś takiego. W tej konkretnej chwili nie przychodzi mi zbyt dużo jakichś mega OP zastosowań, chociaż prawdopodobnie takie też się znajdą, ale nie jest trudno wymyślić jakieś tam sobie rozwiązania, nie? Na przykład nakładanie z nas klątw, jakichś efektów z rękawic, powiedzmy influence, jakichś intimidate'ów i tak dalej, i tak dalej. Na pewno to będzie silny modyfikator. Kolejna rzecz, której się przyjrzymy, to małe Frequently Asked Questions, które opublikowało Grinding Gear Games, klaryfikując niektóre rzeczy związane z Secrets of the Atlas i również z najemnikami, o których na moim kanale pojawił się dopiero co film. Swoją drogą zachęcam, bo wydaje mi się, że bardzo fajnie wyszedł i porusza większość kwestii związanych z najemnikami. W zasadzie to cały czas od pokazu 6 czerwca zastanawialiśmy się, jak to dokładnie będzie działać z ubieraniem naszych najemników, czy będzie można ubrać na nich tak naprawdę cokolwiek, niezależnie od wymogów atrybutowych i tak dalej, i tak dalej. I mamy tutaj trochę informacji. Część tych informacji jest oczywista, jak dla mnie, to znaczy, że najemnicy będą, gdy ich spotkamy, generować się z gearem, który jakby pasuje do ich schematu atrybutowego. Przykładowo, jak mamy takiego typowego woja napotykamy, no to wiadomo, że będzie miał gear strengthowy, armorowy i tak dalej. Ale idąc na przykładach, no taki wojowy merc będzie mógł zakładać tylko rzeczy związane z siłą albo siłą i jakimś innym atrybutem. Przykładowo siłę i dex, czy siłę oraz int. Rozumiecie, że jeśli jest związany z jednym atrybutem, to może korzystać z przedmiotów pod ten atrybut i hybryd z tym atrybutem i czymś innym. Ale jeśli sam merc jest też taką w sobie hybrydą, przykładowo gość, który nosi dex i int, taki dex intowy mercenary, taki powiedzmy shadow, no to będzie mógł nosić rzeczy dexowe, intowe oraz dexowe intowe. Rozumiecie? Każdy merc będzie miał tak naprawdę trzy schematy tego, jak można go ubrać. Zawsze trzy różne rodzaje gearu, tak jakby. Różne typy merca będą miały też swoje preferowane typy broni i nie będą chcieli zakładać broni, które nie pasują do ich typu. No, generalnie będą to zazwyczaj zwyczajnie bronie, które funkcjonują z ich skillami. To jest logiczne. Ale mamy tutaj też parę takich rzeczy, które nie były oczywiste, a są całkiem interesujące. Na przykład tak, dowiedzieliśmy się, że quantity of map area, to znaczy to, że sobie bardziej groźnie, niebezpiecznie wyrolujemy daną mapkę, będzie miała więcej modów i tak dalej, faktycznie będzie wpływać na mechanikę w taki sposób, że częściej znajdziemy merca. To znaczy tych przedmiotów nie będzie miał więcej, ani nie będzie miał lepszych, ale po prostu większa szansa, że go spotkamy, co samo w sobie jest spoko. W sumie to dobrze wiedzieć, że nie będzie na każdej mapce, tak jak zazwyczaj to mamy z mechanikami ligowymi. Dowiedzieliśmy się też, że będzie można używać link skilli na mercach, co jest całkiem zabawne, bo przypominam, link skille, koncept ich jest taki, że możesz zlinkować się do swojego sojusznika, zazwyczaj do innego gracza. Do miniona nie można było, a jak widać będzie można było do merca.
ale gdy któryś z was zginie, to oboje giniecie, więc linkowanie się do merca brzmi jak coś, czego raczej nie chciałbyś robić na HC. <laughs> Ale zostało zadane bardzo ważne pytanie, czy mercowie mogą używać Influence Trigger Skilli, na przykład na broniach z influencem shaperowym może być jakby wbudowane cast on crit, że w momencie, gdy krytuje daną bronią, to rzuca się jakiś czar. I odpowiedzieli tak. Krótka odpowiedź to nie, ale długa odpowiedź to, że mercenary nie korzysta z gemów po prostu w swoim ekwipunku, tylko korzysta z gemów, które są jakby inherentnie już w niego wbudowane, więc nawet gdybyś dał mu coś takiego jak cast on crit, to gra by miała problem zdeterminować, co w ogóle powinno zostać striggerowane. No, generalnie nie, nie zostanie to triggerowane. Zadano też pytanie, czy będą przypisane do konta, czy do postaci. Przypisane do konta, czy będzie można tradować się nimi? I nie, nie można, nie ma handlu niewolnikami, nie możesz sprzedać swojego pana Reczka komu innemu. To jest całkiem powszechne pytanie, z którym sam się już parokrotnie zetknąłem. Czy będziesz mógł swojego bardzo wysokopoziomowego merca użyć na przykład od samego początku levelingu? I tutaj powiedzieli nie, nie jesteś warty ich czasu, jeśli między wami jest więcej niż 20 poziomów różnicy. Czyli no, wygląda na to, że na drugim levelu możesz mieć merca level 22, który prawdopodobnie całkowicie cię pokeruje, ale raczej nie merca level 80, <laughs> co no, ma jakiś tam sens. Jest też bardzo ciekawa rzecz, według mnie, jeśli chodzi o min-maxing swojego merca właśnie. To znaczy, słuchajcie, wygląda na to, że ci mercowie faktycznie mają zakodowane swoje drzewko, nawet jeśli nie można rozdawać na nim punktów ani nic takiego, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Mercowie otrzymują pasywki z Anointed Notably na amuletach oraz keystone'ów z unikatów. Czajcie? Przykładowo macie taki item jak ten skin Chayuli, albo macie amulet, na którym mechaniką Blight, Cassią nałożyliście jakiś efekt pasywny i to będzie działać na mercu. To jest bardzo ciekawe, bo na pewno znajdą się rozwiązania, żeby, że tak powiem, żeby bardzo mocno z tego skorzystać. Myślę, że większość z nas pierwsze, co pomyślała, to jest jakiś sposób tego, żeby sami sobie generowali charge, po czym dzielili się nimi permanentnie z graczem, przykładowo, poprzez Keystone, który na to pozwala. Bardzo ciekawe. Powiedzieli też, że same Tratran Gemy będą się pojawiać dopiero od area level 68+ na mercach i będą dostępne tylko z właśnie merców. To jest ciekawe, że 68+, bo to tym bardziej idzie w parze z tym, co powiedziałem wcześniej, że one wyglądają trochę jak takie Gemy eksperckie, to znaczy gdybyś dał je nowemu graczowi, to ciężko, żeby ten nowy gracz coś z nimi zrobił. Ewidentnie wymagają raczej zbudowania się pod nie w jakiś konkretny sposób. Niektórzy zapytali, czy skoro już mamy takie okienko gearu dla Merca, to czy dostaniemy kiedyś takie dla Anime Guardiana? Powiedzieli, że nie. I pojawia się też trochę pytań niemercowych, na przykład czy Pinnacle bossy obecne nowe będą mogły być podglądane przez Maven? Na razie nie. Może w przyszłości dostaniemy Uberowe ich wersje, ale jeszcze nie są pewni. Czy w związku ze zmianą walki Katariny będzie można nadal zdobyć nagrody Tier 4? Nie, wystarczy po prostu, że sama Katarina ma być bardziej rewarding oraz nie będzie już związana bezpośrednio z... nie będzie już resetować ci tego drzewka syndykatu, a same nagrody poszczególnych syndykatowiczów w mechanice Betrayal zostały mocno pozmieniane i to jest świetna zmiana. Wchodzenie w interakcję z syndicate memberami pauzuje grę. Mam nadzieję, że właśnie zostanie to zaaplikowane do wszystkich tego typu mechanik. Ja jako osoba, która co ligę farmi June Betrayal, to jest to świetna zmiana najzwyczajniej w świecie, bo jest coś irytującego w tym, że musisz tak bardzo się pilnować, zwłaszcza na HC, gdy mechanika wymaga od ciebie, żebyś pogadał z NPC-em, przyjrzał się, przeczytał, zastanowił, a nagle, jak nie wiem, jakiś szczur cię atakuje, ledwo widoczny, albo ktoś z off-screena zaczyna do ciebie strzelać, w ogóle masakra. Głupio, że im to tyle zajęło, ale fajnie, że w końcu jest. I oprócz tego dowiedzieliśmy się, że tak, na pewno będziemy musieli jeszcze zatrudniać pracowników do Kingsmarch, jeśli chcemy korzystać z tej mechaniki. I jeszcze jedna rzecz, której chciałem się przyjrzeć tak na szybko, to, że dostaliśmy parę update'ów już do patch notesów, jak widzicie, trochę tego jest. I nie będę przechodził przez wszystko, bo zachęcam was, żebyście sobie po prostu weszli na patch notesy, Content Update 3.26, a w międzyczasie opowiem wam o rzeczach, które według mnie są najciekawsze i które jak dotąd dodali do tych patch notesów. Swoją drogą nie wiadomo, czy to ostatni taki update, może jeszcze w następnych 2 dniach zobaczymy dodatkowe linijki, nie zdziwiłbym się. Na pewno myślę, że wiele osób zainteresuje, że właśnie dzisiaj ogłosili parę dodatkowych miejsc pasywnych na drzewku w okolicach Witchki. Te pasywki są związane głównie z damage over time, tak więc dot buildy się ucieszą, ale tu jest też interesująca statystyka Reduced Skill Effect Duration. Są umiejętności, na których chcesz osiągnąć jak największe pomniejszenie skill effect duration, żeby twój skill trwał jak najkrócej. I faktycznie wydaje mi się, że są w tej grze interakcje, w których zmiana 10% to może być przeskok na przykład z 80% obniżone na 90% obniżone, nie? Czyli relatywnie dla takiego buildu to będzie potem zmniejszenie tego skill effect duration o połowę.
Więc wydaje mi się, że choć ta notka brzmi właśnie tak wcale nie jak coś dużego, to nie zdziwiłbym się, gdyby doprowadziła do powstania albo znacznego wzmocnienia jakiegoś buildu. Dostaliśmy też parę przepotężnych pasywek coldowych i chciałbym tutaj zwrócić uwagę no, na parę z nich, no bo jest Cold Damage Over Time za Overcapped Cold Resa, bardzo dużo damage'a potencjalnie dodatkowego można wbić. Jest tu taka fajna rzecz jak +1 to all cold skill gems, wiadomo, po prostu bardzo silne mastery dające sporo obrażeń, paręnaście procent obrażeń za jeden punkt, ale co jest tu jeszcze też bardzo ciekawe, nowa caster masterka, zobaczcie, co będzie robić. Stara masterka została zmieniona na masterkę, która daje ci power charge za każdą sekundę, gdy channelujesz spell. Jest to mała niby zmiana, a wydaje mi się, że bardzo ważna. Jest to bardzo solidny krok ku wzmocnieniu tak zwanych self-casterów, to znaczy casterów, którzy faktycznie rzucają czary z rąsi, a nie jakimś trapem, totemem i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, co to oznacza? Możecie powiedzieć Winter Orb Enjoyerom, możecie powiedzieć Jerzykowi z mojego community, możecie powiedzieć Guciowi, możecie powiedzieć w sumie mi. Winter Orb wygląda coraz lepiej. <laughs> Czy to już ten moment, w którym można powiedzieć: polecam Winter Orba? Nie wiem. Może nadal jest trochę za wcześnie, ale skłamałbym, gdybym wam nie powiedział, że mnie kusi jak cholera. No kusi mnie zacząć tym Winter Orbem, cholera jasna, kusi mnie. <laughs> Nie wiem jak wy. Jeśli ktoś z was nigdy nie grał Winter Orbem, muszę powiedzieć, że to jest naprawdę chyba najprzyjemniejszy skill w grze, więc kusi mnie jak cholera. Oprócz tego mamy też trochę zmian do okultystki. Okultystka będzie, można powiedzieć, że trochę mniej tanky przy mappingu, ale mniej tanky tak, ale bardziej tanky tak uniwersalnie, to znaczy będzie miała więcej Energy Shield Regena na bossach chociażby. Bardzo wyczuwalne to będzie w early i mid game'ie. Oraz jej maksymalny Energy Shield, to ważniejsze, będzie mocno zwiększony zależnie od procentu jej block spell damage'a, co prawdopodobnie będzie chciała kapować, no więc w praktyce będzie po prostu łatwiej osiągnąć okultystce wysokie wartości Energy Shielda maksymalnego. Oprócz tego z takich najważniejszych rzeczy, które musicie wiedzieć, została zmieniona Shaper of Winter pasywka na ascendancji elementalistki. Została to znaczy zmieniona w patch notesach, a teraz znowu zmieniona wewnątrz tych patch notesów. Koncept nowego Shaper of Winter został po prostu znerfiony. Teraz będzie działał na takiej zasadzie, że po prostu przeciwnicy przez nas wychillowani mają zmniejszone obrażenia przez połowę chill efektu. Bardzo słabe się to wydaje. Jak mam być szczery, to się wydaje słabe. Zwyczajnie defensywna notka, która nie umywa się do rzeczy w stylu Fortify.
Wydaje mi się, że może trochę przesadzili z Shaper of Winter. Oprócz tego sporo zmian skarbowych i sporo zmian też unikatowych, ale z takich unikatów, które pierwsze przychodzą mi do głowy, że moglibyście chcieć zwrócić uwagę, to, że Soul Taker przykładowo, który na pewno będzie bardzo popularny i jest unikatem wymaganym do zrobienia Kingmakera, będzie lepszy, znacznie lepszy w zasadzie, będzie miał dużo więcej lokalnego attack speeda, więc ataki nim będą szybsze, więc nie zdziwię się, gdyby ktoś na pewnym etapie gry, na wczesnym przykładowo etapie, zamiast zrobić z tego Kingmakera, faktycznie bił się Soul Takerem. Sporeguard Unique Body Armor, czyli właśnie Body Armor z Explodem, który no można by go wykorzystać po prostu do lepszego clearowania, tak? Zostaje zdublowany, jeśli chodzi o swoje wartości zarówno Chaos Resa, jak i Exploda, to znaczy przeciwnicy eksplodujący ze Sporeguarda będą eksplodować za dwa razy więcej damage'a. No, okej, wygląda nieźle. Dużo przedmiotów dostało generalnie też takie zasadnicze buffy bazowych statystyk, na przykład Kintsugi dostało dużo więcej dodatkowego evasion rating. Zawsze to może chociaż na tyle je wzmocnić, żeby były dobrymi jakimiś itemami przejściowymi, więc ja to wspieram. Zwłaszcza to jest ważne w momencie, w którym dostaliśmy jako gracze jednak nowe bazy armorowe jakiś czas temu, jak Necrotic Armor, co tak naprawdę podniosło, można powiedzieć, podłogę tego, jak silny musi być endgame'owy unikat, żeby był w ogóle brany pod uwagę. Dla niektórych itemach to jest na przykład podwojenie obrażeń, jak na Wings of Entropy, a na innych zwiększenie o połowę. Na pewno wyobrażam sobie, że Allelopathy i replika Allelopathy to będą bardzo fajne early mapowe unikaty. Allelopathy przykładowo, które kiedyś były takim itemem klasycznym, że jak grałeś Essence Drain, Contagion, bardzo klasyczny build kiedyś i w pierwsze dni dostałeś takie rękawice, to się bardzo cieszyłeś, bo miały level 22 gema, to było coś. No obecnie no, odstawały, raczej nikt tego nie grał, ale już level 25 Blight, wchodzisz na mapki, masz jeszcze gemy na levelu powiedzmy 17 i dostaniesz takie Allelopathy, robisz sobie w nich 5 link, bo powiedzmy i tak nie masz jeszcze prawdopodobnie 6 linka, takiego level 25 Blight i to faktycznie może się okazać, że wystarczy, aby komfortowo czyścić single target chociażby. To samo z level 25 Wintertide Brandem na replika Allelopathy. To samo, to będzie bardzo dobry early mapkowy unikat dla Cold Dot buildów. Wintertide Brand już jest bardzo solidnym, znaczy, no takim B-tier starterem co najmniej. Może jakieś B+ właśnie z tymi nowymi buffkami, to znaczy nowymi rzeczami na drzewku i tak dalej, ale clue jest takie, że oni cały czas tutaj dziubają, cały czas otrzymujemy nowe informacje i postaram się was utrzymać na bieżąco, jak tylko coś dostaniemy. I tak jak na początku filmu, chciałem przypomnieć, że będzie co najmniej parę buildów na tym kanale. Upewnię się, że zostaną opublikowane przed startem Ligi Piątkowym, tak więc subskrybujcie, by być na bieżąco. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia i przypominam o polskiej lidze Path of Exile, poe Cmentarzysko.pl. Spróbujcie, dajcie szansę, zagrajcie na polskiej lidze z nagrodami. Polska, Poland!